Wysiłek, który trzeba włożyć, oddaje.
Zakwasy, skurcze.
Ta góra to było niesamowite przeżycie.
Podejścia praktycznie pionowe.
Musiałem pokonać strach.
Sam bym tam nie wlazł, gdyby się tam nie wyznaczyli teraz.
Tego się nie da opisać.
Witamy na Runmageddon X Filzmoos w słonecznej Austrii.
Przed nami bardzo emocjonujący event. Jesteśmy w samym środku austriackich Alp, na które już niedługo będziemy wbiegać. Czekają nas wysokie góry, piękne widoki.
Ale to wszystko będzie już jutro, a teraz idziemy ładować kalorie i energię na pasta party.
Pasta party! Zawodnicy już do nas dojechali na miejsce startu, odebrali pakiety i właśnie kierują się na pasta party.
Spytajmy się, jakich wrażenia przed tym wyzwaniem.
Jak wasze nastawienie przed biegiem?
Bardzo pozytywnie, bardzo fajny rejon. Ja mam nadzieję, że będzie dużo krówek i koni na trasie, bo na to czekam. No i ogólnie jest mega fajnie tutaj.
Piękne widoczki, więc motywacja jest dobra.
Wcześniej biegałeś na Runmageddony? Nie, nie biegałem. Będzie mój debiut. Pierwszy debiut. No to od razu piękna traska, piętnaście kilometrów. Super. Grubej rudy. To w takim razie jutro będę na mecie i zobaczymy, jak ci pójdzie, pogadamy, jak wrażenia.
Stoimy przed tymi górami już pięć minut tak naprawdę i nie znajdujemy słów, jak je opisać. Nie patrząc, to jest to jednak wyzwanie dość spore.
Postaramy się cisnąć razem, żeby przezwyciężyć, motywować siebie przede wszystkim.
No i zwieńczyć już szósty rok wspólnego biegania w sumie, nie?
Nadszedł ten wielki dzień i zaczynamy górską przygodę.
Zawodnicy już na starcie, widać pełne skupienie, zachwyt tymi pięknymi widokami, więc ja idę do nich, chcę poczuć tę atmosferę i już wystartować.
Baw się dobrze i powodzonka na trasie.
Dziękuję.
Runmageddon X to nie jest zwykły bieg, to jest wyprawa poza granice kraju, poza granice komfortu i za, poza granice własnych możliwości. Mamy tutaj zawodników, którzy szukają czegoś więcej niż zwykłe biegi przeszkodowe i na pewno tutaj to znajdą.
Good morning everybody. I'd like to warmly welcome you to Filzmoos, into the heart of the Alps, to the premiere of Runmageddon in the Alps.
Startujemy z Runmageddon X Filzmoos. Do zobaczenia na trasie!
I wystartowała pierwsza seria.
Żeby się sprawdzić, spróbować na trzech dystansach, zawsze warto, polecam każdemu. Nieważny czas, ale ważne jest ukończenie i satysfakcja z tego bycia na mecie.
Przy takich widokach to czysta przyjemność.
Jest petarda. Runmageddon zaskakuje z biegu na bieg.
Super było, świetnie. Spokojnie. Pierwsza klasa, lepiej niż Orlofercie.
Nocka nieprzespana, ale za takie widoczki warto zdecydowanie.
Jestem tutaj pierwszy raz i widoki po prostu robią na mnie ogromne wrażenie. Pierwszy raz jestem w ogóle w Austrii i zakochałem się.
W tej chwili jest zajebiście, zaraz umrę. Trzeba żyć dla takich chwil.
It's beautiful, beautiful course. We come again next year.
Co zakręt okazuje, że a to jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno, ale później ten techniczny zbieg, rewelacja. To była Falgoria. Myślałem, że tam jest ładnie i w ogóle. Nie, tu miażdży.
Jestem po pierwszym biegu. Dowiedziałam się w dniu dzisiejszym, że biegnę jako jedyna kobieta weterana. Na razie jest mi nic nie straszne. Widoki naprawdę robią takie wrażenie, że o, nawet się nie myśli o trasie. Nie żałuję, że zapisałam się na trzy formuły. Jestem tak podekscytowana, że ojej, chcę zrobić naprawdę rekord swój biegowy i to jeszcze w tych górach.
Niesamowite. Chcę tu jeszcze wrócić.
Oj, widoki są fenomenalne.
Kurczę.
Przepiękne widoki.
Niesamowite.
Nie dało się szybko biec.
Nie dało.
<laughs> Trzeba było się rozkoszować widokami.
Niezapomniane wspomnienia będą.
<laughs> Warto.
Zawodnik, który wygrał dzisiaj sześć K.
O Boże.
Miałem kilometr w piętnaście minut, miałem kilometr w cztery zero dwa. Coś pięknego, połączenie widoków, e, e, trasy, przeszkód. W ogóle na tym fragmencie, gdzie nie było, gdzie nie było przeszkód, to ich nie brakowało.
Coś takiego na skalę życia, takie wydarzenie.
To już dzisiaj ruszamy na trasę dwadzieścia pięć ka. Największą przeszkodą, a raczej atrakcją, będzie ten szczyt za mną. dwa tysiące dwieście czterdzieści pięć metrów. Zawodnicy w gotowości, to ruszamy!
I pierwsza seria dwadzieścia pięć K Runmageddon Filzmoos wystartowała.
Rothenstein zdobyty. Runmageddon!
No myślę, że jest najgorsze za nami. Podejście dosyć strome, skaliste, ale uda jeszcze dają radę, więc gotowy na dalszą walkę.
Ogólnie tak, trasa zarąbiście fajna, piękne widoki, podwyżka dla chłopaków, bo my tutaj wbiegamy, dla, bo jesteśmy szaleni, a oni jeszcze nas nagrywają, robią foty. Ale naprawdę warto było tutaj przyjechać, zmęczyć się, ale teraz już tylko zbieg, więc mam nadzieję, że będzie fajnie.
Nie spodziewałem się takich widoków.
No, nie dowierzam. No, na szczycie. Jest super, naprawdę trasa rewelacyjna. Poznałem kolegę, walczymy razem.
Zrobiliśmy to.
Yeah. Kurde, jesteś tak
Brawo.
Dobrze.
Tak jest, we dwóch to zrobiliśmy.
Szacunek dla wszystkich, którzy zdecydowali się z nami wziąć udział w tym wydarzeniu. Każdy jest zwycięzcą. Dziękuję, że tu jesteście z nami i do zobaczenia na kolejnych trasach.
Piękna trasa. Warto było tu przyjechać. Sam bym tam nie wlazł, gdyby się tam nie wyznaczyli trasy. Nie ma mowy.
A który dystans najfajniejszy z tych trzech?
Ten najfajniejszy, bo były najpiękniejsze widoki. Trzeba było bardzo uważać, ale piękna impreza i piękny teren.
Jak było?
Doskonale. Ta góra to było niesamowite przeżycie. Oczywiście nigdy więcej, aż odpocznę i później będzie więcej. Ale to jest niemożliwe, żeby tam wejść po tych skałkach po prostu. Jest cudownie.
W trójkę żeśmy szli od startu do mety i gdyby nie oni, nie da rady. Głowa odpuści, ale Ta dwójka zrobiła robotę na trasie, rewelacja.
Tu tutaj.
Panowie, cały czas szacun.
Ines, gratulacje. Jako jedyna kobieta zdobyłaś taką oto statuetkę pogromczyni dystansów sześć K, piętnaście K, dwadzieścia pięć K.
Co to był za event, co to były za emocje?
Przepiękny event, na pewno wiele razy to słyszeliście od uczestników i ja mogę to potwierdzić. Bo
postawiliśmy wielki krok w historii zagranicznych eventów Runmageddon.
Nieważne, gdzie będzie kolejna zagraniczna edycja.
Mamy nadzieję, że będziecie tam razem z nami.
Do zobaczenia!